Ale plany planami, natomiast Niemcy byli tutaj zdecydowanie szybsi. I znowu, o ile w przypadku sił lądowych alianckich debatowano, dyskutowano i zastanawiano się, to stacjonujące już nieopodal Norwegii jednostki Royal Navy podjęły zdecydowane działania przeciwko Niemcom. Do pierwszego takiego starcia doszło już wcześniej, bo już 9 kwietnia Brytyjczycy wykryli dwa niemieckie pancerniki Scharnhorst i Gneisenau i podjęli z nimi walkę i pomimo przewagi, zaznaczmy, Niemców, to oni po otrzymaniu kilku trafień zostali zmuszeni do odwrotu. Kolejnym zgrupowaniem brytyjskim, które podjęło walkę z Niemcami, była druga flota niszczycieli dowodzona przez kontradmirała Warburtona Lee. Ten, kiedy otrzymał informację o kilku niszczycielach znajdujących się na fiordzie nieopodal Narviku, zgłosił się do admiralicji z propozycją wykonania ataku. Zaznaczmy od razu, że Warburton Lee, mając do dyspozycji 5 niszczycieli, tak naprawdę miał jedynie informację, że w fiordzie stacjonuje prawdopodobnie około 6 niemieckich niszczycieli. To, że było tam 10, tego już nie wiedział, ponieważ dokładnej informacji nie posiadał, a zwiad lotniczy w tym momencie nie był jeszcze możliwy do wykonania. Admiralicja pozostawiła kontradmirałowi wolną decyzję, a ten uznał, że jest to zbyt dobra okazja, aby z niej nie skorzystać. I tak nocą z 9 na 10 kwietnia druga flota weszła do fiordu, totalnie, zaznaczmy, zaskakując tutaj Niemców, którzy nie byli przygotowani na tego typu atak. Stosunek sił był zdecydowanie niekorzystny dla Anglików. 21 dział kalibru 120 mm przeciwko 50 działom kalibru 127 mm i 80 wyrzutni torped przeciwko 40. Ale jednak Anglicy nie byli tutaj w sytuacji bez szans. Po pierwsze, atakowali i mogli skupić się w całości na przeciwniku. Niemcy natomiast byli rozproszeni. Główna część ich floty stacjonowała bezpośrednio pod Narvikiem, natomiast dwie pozostałe grupy, jedna złożona z trzech niszczycieli stacjonowała w rejonie Biervik, a druga złożona z dwóch niszczycieli w rejonie Kongsbak. To sprawiało, że Anglicy mogli niejako walczyć z Niemcami na raty. Ale zaznaczmy, że Anglicy z kolei nie wiedzieli o tych dwóch pozostałych zgrupowaniach, będąc przekonanymi, że to właśnie to, które atakują, jest jedynym. Dodatkowo, co często okazuje się kluczowe, Anglicy mieli atut całkowitego zaskoczenia i wyraźnie lepszego, trzeba przyznać, wyszkolenia, które bardzo szybko dało sobie znać, szczególnie w pierwszym etapie bitwy, kiedy to angielskie niszczyciele dosłownie trafiały Niemców jak na patelni jednego za drugim, a niemieccy artylerzyści, próbując odpowiadać ogniem, nie byli w stanie uzyskać nawet jednego trafienia. Scenariusz przedstawiający pierwsze starcie morskie pod Narvikiem trwa 4 etapy, zaś w pierwszym etapie swoje walki wykonują tylko alianci. Jest to o tyle ważne, że rozstrzygając walki pomiędzy okrętami korzystamy z zasad walk pomiędzy MWA. Zatem takie walki normalnie rozstrzygane są symultanicznie, czyli jedna jednostka znajdująca się w sąsiedztwie drugiej wykonuje ostrzał, po czym ta druga strzela i dopiero po wykonaniu obu tych ostrzałów uwzględniamy wyniki. Natomiast tutaj w tym pierwszym etapie swoje ataki będą mogli wykonywać wyłącznie Anglicy, co oddaje ten element zaskoczenia, który odegrał w tej bitwie bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o sytuację. A więc tak, od kogo zaczniemy? Myślę, że od Hostile, który popłynie raz, 2, 3, 4, 5. I nie chcę jeszcze tutaj strzelać do Z12, ponieważ tutaj podpłynie Hotspur i oba wspólnie ostrzelają Z12. Zatem łącznie strzelają siłą 10, zatem będziemy korzystać z kolumny 9, 12 i minus 1, ponieważ gracz, który wykonuje ruch, odejmuje 1 od swojego rzutu kością. 5 minus 1, 4, co oznacza 3 straty dla niemieckiego niszczyciela. Jak mówiłem, Niemcy nie wykonują swojego ataku, więc są, można powiedzieć, tutaj na gorszej pozycji. Następnie Havoc płynie tu i wykonuje atak na Z18. Wow, dobry. 5 to są, aha, minus 1 za ruch, czyli to jest 4, czyli dwie straty na Z18. A następnie Hardy. Hardy płynie tu i wykonuje atak na Z2. 2, bo pamiętajmy, że odejmujemy 1, czyli jedna strata na Z2. I został mi Hunter. Hunter płynie tu i wykonuje atak na Z9. I spudłował, tak spudłował, bo minus 1 to za ruch, 0 bez rezultatu. A więc teraz po uwzględnieniu strat mogę teraz dopisać straty, jakie ktokolwiek poniósł. Więc Z2 jedna strata, Z18 dwie straty i najgorzej wyszedł Z12 3 straty. Dobra. I teraz jest faza niemiecka, tylko że tak, Niemcy w tym momencie za bardzo nic nie mogą zrobić, bo są zablokowani przez brytyjskie okręty, a jak powiedziałem, atakować w pierwszym etapie Niemcy nie mogą, więc to kończy nam pierwszy etap gry. Przechodzimy do etapu drugiego i zaczynamy od działań angielskich. Ruchu w tym momencie Anglicy chyba za bardzo nigdzie wykonywać nie będą chcieli, no bo chodzi im przede wszystkim o to, żeby zadać tym, z którymi są związani walką, jak największe straty. Tylko że teraz zrobię chyba inaczej. Hostile zaatakuje Z12, a Hunter i Hotspur Z9. Dzięki temu mam szansę zadać Niemcom większe straty, a więc zaczniemy od Hostile, który strzela z siłą 5 i minus 1 za rzut w fazie ruchu. 4 minus 1, 3, <clears throat> przy sile 5 to jest 2, czyli Z12 idzie na dno, ale że to był etap drugi, to Niemiec, zanim pójdzie na dno i zrobi ból, to też może odpowiedzieć ogniem. Ale odpowiedział ogniem, że nic nie zrobił. <laughs> Więc teraz Hotspur i Hunter strzelają do Z9. Mają łącznie 10 punktów siły i minus 1, ponieważ strzelają w swojej fazie ruchu. 5 minus 1, 4, co oznacza 3 straty dla Z9. Z9 odpowiada ogniem w Hotspura. Miał pełną ilość punktów siły. Tak, pełną ilość punktów siły. 2, czyli zadaje jedną stratę Hotspurowi. Dobra. Następnie Havoc strzela do Z18. Ma pełną siłę. O proszę. 4, co oznacza dwie straty na Z18. Z18 natomiast miał w tym momencie 3 punkty siły, więc strzela w 1, 4 i 2 to jest jedna strata na... A nie, 3, przepraszam. 3 to jest też jedna strata na Havocu. I Hardy strzela do Z2. 4 minus 1, 3 to są dwie straty na Z2. Zaś Z2 ile miał siły? 4, czyli strzela w 1, 4 i 3, jedna strata na Hardym. W rzeczywistości podczas bitwy Hardy był pierwszym brytyjskim niszczycielem, który został zatopiony, był zresztą flagowym niszczycielem całej eskadry, ale no zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. Więc to byłyby wszystkie działania Anglików. Mogę teraz straty odpisać, to już sobie zrobię poza kamerą.
I teraz dopiero tak naprawdę Niemcy mogą się realnie wykazać. Więc tak, Z13 wpływa tutaj, Z22, a nie, poczekaj, po kolei. Z13 wpływa tutaj i wspólnie wykonują atak na Hotspura oba. Więc tak, Z13 posiada 5, a Z9 2, czyli łącznie strzelają z 7 i 0. Guzik, nic nie wyszło. Germańscy artylerzyści ślepi. Następnie tutaj Z22 wpływa i oba wspólnie z Z18 wykonują atak. Aha, przepraszam Was bardzo. Tu jeszcze Hotspur powinien odpowiedzieć ogniem. Więc Hotspur strzela do Z9. 2. Trafia go jednym trafieniem. Dobra. I teraz tutaj Z22 wpływa i wspólnie z Z18 wykonują atak na Havoka, więc będą miały łącznie, zobaczmy, Z18 i Z22, 1, 6 punktów siły, minus 1, 3, to są dwa trafienia w Havoka i Havoc odpowiada ogniem, ma 4 punkty siły i strzela do Z18, 3, to jest jedno trafienie w Z18. Tutaj sytuacja jest bardziej, można powiedzieć, blokowana. Z2 i Hardy wymieniają ostrzał. Z2 ma tylko jeden punkt siły i guzik mu to dało. Hardy strzela z siłą 4. Miał 4 punkty siły, tak, 4, czyli dwa trafienia w Z2. I to kończy niemiecką fazę walki. No, coś mi mówi, że coś może w tym momencie pójść na dno. Tak, Z2 na pewno pójdzie na dno, bo stracił 2 punkty, a miał już tylko jeden, więc drugi niemiecki niszczyciel idzie na dno. Następnie Z18. Z18 także robi ból ból. Idzie na dno. I Z9 po stronie niemieckiej. Z9 już na oparach się trzyma, bo został mu tylko jeden punkt siły. Natomiast po stronie brytyjskiej Havoc otrzymał dwa trafienia. Nie jest, no, zostały mu już tylko dwa punkty siły, więc nie jest tak tragicznie, ale nie jest też super dobrze. Więc to będzie tyle po stronie alianckiej, po stronie niemieckiej i teraz przed nami etap trzeci. Teraz Anglicy. Zaczniemy od Hardiego, który płynie tu i atakuje Z11. 5 minus 1, 4, co oznacza dwie straty na niemieckim niszczycielu. Niemiec odpowiada oczywiście ogniem. 1, To jest jedna strata u Anglików. Następnie tak. Havoc nie pcha się głębiej na razie w ten fiord, tylko strzela do Z22. 4 oznacza... A nie, 3, przepraszam, 3, 3. Havoc miał ile punktów siły? 2. Czyli oznacza to tylko jedną stratę na Z22. A Z22 5. Coś mi mówi, że Havoc będzie pierwszym zatopionym. Zobaczmy, Z22 miał pełną ilość punktów siły. Tak, o to. Już myślę, że możemy się z Havociem zacząć żegnać. I teraz tutaj. Hunter strzela do Z9. 3. To są dwie straty na Z9. Z9 ma chyba tylko jeden punkt siły, prawda? Tak. Ale strzeli. I się odstrzelił jeszcze. Dwie straty na Hunterze. A następnie Hotspur i Hostile strzelają wspólnie do Z13. Zatem ile będą miały łącznie? 4, 9, 2. To są tylko dwie straty. Z13 dobrze uniknął trafień. A sam odpowiada ogniem, biorąc na cel Hotspura. 2, jedno trafienie. No to nie była najszczęśliwsza faza dla Anglików, tak mi się wydaje. Zaraz się przekonamy. Najpierw Niemcy, Niemcom straty. Z11 ponosi dwie straty. Z22 jedną. Z13 dwie. I Z9 dwie. Kolejny, który robi ból. I teraz straty angielskie. Hardy 1. To jeszcze nie jest duży problem. Havoc 3. God Save the Queen. Niestety Havoc idzie na dno. Hotspur jedną stratę. I Hunter 2. Ok. I tak wygląda sytuacja po zakończeniu brytyjskiej fazy. No, nie jest w tym momencie dla Anglików, powiedziałbym, szczególnie dobrze, ale przejdźmy do działań Niemców. Więc tak, Z22 płynie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a T3 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I teraz 7, będąc na sąsiednim polu, Hotspur deklaruje chęć wykonania ruchu tutaj.
I w tym momencie walka jest rozstrzygana. A więc tak. Niemiec 4, minus 1, bo wykonywał ruch, czyli 3. I Z19 miał ile? 5. Czyli dwie straty u Brytyjczyka. Hotspur miał natomiast siłę ognia 3 i 5, to oznacza dwie straty u Niemca. Ok. Teraz tak, tutaj Z21. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I teraz ataki niemieckie. Z17 atakuje Huntera. O proszę. To jest szóstka z minus 1, czyli piątka. To są trzy straty. Oj, coś mi mówi, że Hunter może być w poważnych tarapatach. Hunter odpowiada ogniem, mając 3 punkty siły, czyli to jest jego ostatni strzał. Dwie straty na niemieckim niszczycielu. Tutaj walka już się toczyła. I teraz tak, Z21 strzela do Hotspura. 2 minus 1, 1, czyli jedno trafienie. I Hotspur odpowiada ogniem, ma siłę ognia 3 i 2, jedno trafienie na Niemcu. I teraz tutaj, tu sytuacja jest trudniejsza. Niemcy strzelają wspólnie do Hardiego z dwóch stron. I teraz tak, najpierw Z11. Ła! Z11 miał 4, minus 1, czyli 5, czyli 2 trafienia w Hardiego. Z22, 1, czyli jedno trafienie. Hardy odpowiada ostrzałem w Z11 i jedynka nie trafił. No i teraz sytuacja chyba się całkowicie odwróciła na niekorzyść, można powiedzieć, Anglików. Zaraz się przekonamy. Hardy 3 straty, idzie na dno. Następnie Hotspur 3 straty, także idzie na dno. I Hunter 3 straty, także idzie na dno.
Niemcy natomiast Z17 1, nie, 2, przepraszam, Z17 2, Z19 2 i Z21 1. No i sytuacja, <laughs> można powiedzieć, odwróciła się o 100, jak powiedziałem, o 180 stopni, bo teraz na dnie mamy 4 niemieckie i 3 alianckie. No proszę, zdecydowanie to nie jest coś, co by mi się podobało. A nie, przepraszam, 4 brytyjskie. 4, czyli remis, można powiedzieć. I teraz został samotny Hostile, który co prawda jest w pełni sił, ale tak naprawdę cokolwiek by nie zrobił, to prawdopodobnie zostanie zaraz rozstrzelany. Niemniej postanawia podjąć walkę i z kim będzie chciał walczyć? Myślę, że Z13, który jest obok niego. Nie będziemy kombinować. 4 minus 1, 3 oznacza dwie straty dla Z13. Z13 odpowiada ogniem. 4 to są dwie straty na Hostile. Czyli Z13 dwie straty. A myślałem, że może zatonie, a jednak nie. I Hostile dwie straty. Ok, i to zamyka nam brytyjską część etapu czwartego. Przechodzimy do niemieckiej części etapu czwartego. Więc tu i tu i wszystkie trzy razem strzelają w Hostile, co oznacza, że prawie na pewno go zatopią, ale zobaczmy. Z21 ma 4, Z19 ma 3, czyli 7 i Z13 ma 1, czyli 8. A zatem strzelają z siłą 8 minus 1, 3, co oznacza dwie straty na Hostile. Hostile z kolei bierze na cel Z13, strzela z siłą 3 i 5 oznacza dwie straty na Z13. No więc tak, Hostile ponosi dwie straty i o dziwo jeszcze nie tonie. Natomiast Z13 otrzymuje dwie straty i to wystarczy, żeby go utopić. To kończy nam więc rozgrywkę i straty, zobaczmy na straty. Niemcy stracili 5 niszczycieli, Anglicy 5, więc można powiedzieć, straty są idealnie równe. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację niemieckich niszczycieli, to można powiedzieć, jest ona podobna do tej, która miała miejsce po zakończeniu bitwy, ponieważ ze wszystkich niemieckich niszczycieli tak naprawdę Wszystkie są mniej lub bardziej uszkodzone i jedynie Z-21 i Z-22 są w takim stanie, że mogłyby się wydostać z pola bitwy w miarę nienaruszone. Pozostałe są ciężko uszkodzone i tak naprawdę gdyby chciały opuścić teraz rejon Narviku, to płynęłyby ledwie, ledwie, bardzo powolnie i prawdopodobnie zostałyby szybko namierzone przez Anglików. Zresztą, jak powiedziałem, sytuacja mniej więcej tak wyglądała, chociaż straty angielskie były mniejsze, ponieważ następnego dnia Niemcy podjęli, czy właściwie w trakcie następnego dnia Niemcy podjęli próbę ucieczki dwóch ostatnich niszczycieli, które były względnie nienaruszone. Natomiast Niemcy napotkali na swojej drodze brytyjski krążownik Penelope w towarzystwie niszczycieli i nie ryzykowali próby starcia z nim, tylko wycofali się do Narviku, co w praktyce oznaczało stratę tych okrętów w ciągu następnego dnia, kiedy do akcji miały wejść większe siły brytyjskie. Ale to już temat na inny scenariusz. Czego mi tutaj trochę brakowało, to kwestia użycia torped. Tutaj mamy tak naprawdę jedynie walkę przy użyciu artylerii. No, ma to sens, biorąc pod uwagę dystans, jednak przydałoby się możliwość także wykonywania strzałów torpedowych. Myślę, że byłoby to ciekawsze i dawało większe możliwości topienia okrętów na przykład jednym trafieniem, ponieważ często tak naprawdę w przypadku niszczycieli salwa jednej torpedy czy dwóch spokojnie wystarczyła, żeby okręt po prostu posłać definitywnie na dno. Witam. Zajęcie Narviku przez Niemców przewiezionych na pokładach 10 niszczycieli było prawdopodobnie najbardziej ryzykownym i śmiałym elementem całej operacji zajęcia Norwegii przez Niemcy w kwietniu 1940 roku. Ten fragment był o tyle ryzykowny, że niemieckie niszczyciele miały przewieźć żołnierzy, a potem w miarę możliwie szybko wrócić. Dodatkowo realnym zagrożeniem była obecność marynarki wojennej Wielkiej Brytanii. Jednakże, o ile samo zajęcie Narviku przeszło bezproblemowo, ponieważ norweskie wojska nie stawiły tutaj jakiegokolwiek oporu, to problem <clears throat> pojawił się wkrótce później, bo można by powiedzieć, że tak jak Niemcy wyrzucili tutaj dwunastkę na dwóch szóstkach, prowadząc tę operację, to dalsze kolejne rzuty zaczęły lawinowo iść coraz gorzej. Pierwszy poważny problem to okręty, czy właściwie statki zaopatrzeniowe. Kolejne, które miały dotrzeć do Narviku, wpadały w ręce nie tylko aliantów, ale nawet, co chyba było najbardziej kuriozalną sytuacją, Norwegów. Bo o ile norweska armia lądowa od początku tej wojny nie wykazała się, delikatnie mówiąc, niczym szczególnym, to norweskie jednostki obrony wybrzeża wręcz przeciwnie. Takim chyba najlepszym przykładem pokazującym to jest utrata przez Niemców silnie uzbrojonego i przewożącego duże ilości zaopatrzenia transportowca Kattegat, który został w nocy zaskoczony przez norweski patrolowiec uzbrojony w jedno działko i parę karabinów, po czym Norwedzy zażądali od Niemców zgody na wejście na pokład. Widząc, że Niemcy nie reagują, a wręcz próbują uciekać, Norwedzy zaczęli z tego jednego działka strzelać do niemieckiego Kattegata, a załoga transportowca, przerażona, nie wiedząc, co do nich strzela, opuściła okręt i zatopiła go. Kolejne wpadały również albo w ręce Brytyjczyków, albo Norwegów, w rezultacie czego jednostki górskie, które znajdowały się w Narviku, znalazły się w coraz to gorszej sytuacji. Natomiast pamiętajmy, że cała ta operacja była dużym zaskoczeniem nie tylko dla Norwegów, co zrozumiałe, ale również dla aliantów. Alianci bowiem także planowali zająć część norweskich portów, a przede wszystkim Narvik. O co w ogóle chodziło z tym Narvikiem, ktoś by spytał, czemu taka dziura kilkunastotysięczna na dalekiej północy miała tak istotne znaczenie. Otóż szło o rudę. I to nie o rudę norweski, ale o rudę żelaza i to dodatkowo pochodzącą ze Szwecji. Pamiętajmy, że lwia część rudy, która trafiała do Niemiec, pochodziła właśnie ze Szwecji, a dokładniej z północy Szwecji. I o ile w okresie wiosenno-letnim można było ją spokojnie przewozić Morzem Bałtyckim, to w momencie, kiedy północna część Bałtyku zamarzała, najszybszą drogą dla tejże rudy było dostarczenie jej właśnie do Norwegii poprzez Narvik koleją, a następnie tamtędy drogą morską do Niemiec. Było to o tyle korzystne, że statki przewożące tę rudę płynęły przez norweskie wody terytorialne, czyli przez obszar teoretycznie neutralny. W praktyce sytuacja robiła się coraz bardziej nieprzyjemna, bo Anglicy mieli tego świadomość, angielskie media pisały wprost o tak zwanej brudnej norweskiej neutralności i żądano, aby przynajmniej Narvik zająć i uniemożliwić Niemcom ten intratny transport.